Cześć, z tej strony Albert Długoszewski, Świat Sportu kropka p l. Jest ze mną Paulina Paola, która wystartuje w walce w oktagonie na F E N trzydzieści cztery. Cześć, Paulina.
Hejka.
Powiedz mi, Paulina, jak wyglądają twoje przygotowania do walki i ostatnie dni przed samą walką?
Aktualnie schodzę jeszcze z wagi, więc jest ciężko. Treningi też były ciężkie, bo miałam od poniedziałku do piątku treningi tak naprawdę, po dwie jednostki treningowe czasem nawet. Yy, Był pot, łez, yy, łzy, krew, wszystko było, więc naprawdę ciężko.
E, czy czujesz się przygotowana w stu procentach?
Wydaje mi się, że tak.
Czy jest cokolwiek, czego obawiasz się, wchodząc do oktagonu?
Wyda- boję się tego, że zeżre mnie stres. Tego się najbardziej boję, ale tak to przeciwniczki ani trochę.
Czyli można stwierdzić, że przepracowałeś cały ten okres przygotowawczy i jesteś z niego zadowolona.
Bardzo.
E, Gdzie będziesz e, szukała swoich przewag, ewentualnie słabości u swojej przeciwniczki?
Tego nie mogę powiedzieć, ale wydaje mi się, że przewagą jest to, że jestem e, o wiele silniejsza. Z tego powodu, że mam więcej trenowałam, na przykład e, wcześniej trenowałam siatkówkę, tańczyłam, więc jestem bardziej wysportowana niż ona.
Em, Powiedz, powiedz mi, m, czy twoja przygoda, która jest w M M A, rozpoczyna się w M M A e, na gali F E N trzydzieści cztery, czy jest to jednorazowa przygoda, czy planujesz związać swoją przyszłość ze sportami walki?
Nie no, planuję dłużej tutaj zostać.
E, I kroczyć zwycięskim szlakiem, rozumiem?
Oczywiście, że tak.
Czy są w jakieś wyzwania na przykład związane ze sportami, sz-, zmieszanymi sztukami walki, które na przykład, e, na które czekasz z niecierpliwością, albo co sobie marzysz, e, rozpoczynając karierę jako fighter?
Nie wiem, na razie chcę się skupić na tej jednej walce. Chcę zobaczyć, jak to będzie. Nie wiem, czego mogę się spodziewać po tym. Mówię, boję się na przykład tego, że wyjdę i zeżre mnie stres. Nie wiem, jak to będzie, ale nie mogę się doczekać.
A czy są może rzeczy, e, które już cię zaskoczyły w świecie mieszanych sztuk walki?
Na pewno to, ile trzeba czasu poświęcić tego, na to. E, Nie można skupiać się w tym momencie na niczym innym, tylko muszę się skupić w stu procentach na treningach.
Czyli fokus, koncentracja. Skoro, skoro odpowiedziałeś na to pytanie, to chciałbym trochę przewrotnie zapytać. To rozumiem, że zaskakujące jest tak to, ile trzeba się koncentrować na celu, tak?
Tak, dokładnie.
Ale patrząc po e, twojej osobie i po tym, jak się wypowiadasz, muszę powiedzieć, że rzeczywiście wchodzisz na pełnym gazie do tego świata, pełna, jako wojownicza naprawdę kobieta.
No dokładnie, że tak.
No i je, czyli skąd ten e, pomysł, że mógłby zeżreć cię stres?
Nie wiem, no też się czas- boję czegoś nowego tak naprawdę, nowych doświadczeń, wszystkiego, ale zawsze staram się dać z siebie wszystko.
Czyli możemy się spodziewać e, Krwi, potu i łez w oktagonie.
No tak, oczywiście.
Dobrze, to rozmawiałem z Pauliną. Paulina, kilka słów dla naszych fanów.
Trzymajcie kciuki za mnie.
Także my trzymamy kciuki, kibicujemy Paulinie. Dzięki bardzo, Paulina.
Dzięki.